Witam w nowym vlogu. Tak jak wspominałam ostatnio, zaczynam pierwsze nagrania nowym aparatem. I właśnie jedziemy sobie w sobotę z rana na jogę z alpakami. Widzę, że tak deszcz trochę wisi w powietrzu, więc mam nadzieję, że te zajęcia się w ogóle odbędą. Zobaczymy, co tam zastaniemy, jak dojedziemy na miejsce.
Tak, ten sobie nochala podrapał. Więc ta samiczka po prostu musi mieć komfort, żeby mogła mieć swoje, wiecie, humory, hormony.
Okej.
<laughs> No i po porodzie bardzo jest taki szybki okres, że one słabo może być.
Hejka. A dużo? Halo, halo, halo. <laughs> Zaraz nic nie będzie. Dobra, kolego.
Oskarek.
Oskarek, za dużo. Będzie niestrawność.
Mają 3 żołądki.
O, okej.
O, okej, to...
Więc możecie się domyślać, ile mam kupy do sprzątania.
No tak.
Jeżeli chodzi o toaletę, to też jest suknięcie bardziej, ale no jak się naje tej marchewy, to czasem jest po prostu sałatka marchewkowa. No bo jednak te 3 żołądki. Myk też jest taki, bo one nie mają kopytek jak koniki. Mają poduszeczki jak pieski, mają pazurki, pazurki też się podcina.
No właśnie, ma. No, pazurek.
Dobre. Można dać spróbować tego
No, kto pierwszy, ten lepszy. O, ktoś z kamerą łapie kontakt.
buziaka, ale nie wiem czy
Nieźle.
do buzi.
Z telefonem byś mi jakieś fotki zrobił. No moi drodzy, nie wszyscy naraz.
Pięknie. Ale to tylko tak między sobą, bo jak są goście, to...
Okej. Spokój.
Więc jak przyjeżdża weterynarz, no to sprawdzamy oczywiście kał, krew,
Pudełka.
Mhm.
oczy, ale trzeba odsłonić powieki i dopiero widać, czy są blade, czy są czerwone.
Okej.
Jak blade, to znaczy, że coś jest, wiecie, nie halo. Tak samo po krwi czy po kupie no to jak u zwierzaczków normalnie, nie? U piesków.
Kontrola.
Mniejsze od lamy. Później są właśnie alpaki, czyli takie najbardziej puszyste.
Mhm.
Hej ekipa. No, tak jak słyszeliście, pani właścicielka nam opowiedziała dosłownie wszystko o tych alpakach. Jedną szczególnie zapamiętaliśmy Oskarka, który bardzo mocno walczył o swoje. Pierwszy był do karmy. Tutaj wszystkie teraz obserwują, jak w tle szykujemy się na jogę. A ten biały to właśnie Oskarek. O, widać tam jeszcze zostało pudełko po marchewce.
Tu zostało.
I tu macie namiary na to miejsce. I już jesteśmy po zajęciach, wracamy. Na szczęście nie padało, a wręcz się rozpogodziło, także na koniec jogi, jak była relaksacja, to nieźle nas słońce przygrzewało. Ale ogólnie rewelacyjna atrakcja. Pierwszy raz no, byłam w takiej hodowli alpak i właścicielka bardzo dużo nam o tych alpakach opowiedziała. Więc na początku w takiej małej zagrodzie pokarmiliśmy alpaki, później zaczęła się joga i aż się tak pozytywnie zdziwiliśmy, bo alpaki zostały z tej zagrody wypuszczone na ten większy teren, więc gdzieś tam sobie spacerowały między nami, jak ćwiczyliśmy. No, mega pozytywne doświadczenie i generalnie zapowiada się na to, że my lato spędzimy raczej w domu, więc szczególnie mam ochotę korzystać z takich różnych atrakcji gdzieś tutaj lokalnie. Przyjechaliśmy sobie na spacer za miasto. Dziś jest naprawdę upalnie, słońce praży, a tutaj w lesie jest całkiem przyjemnie, więc nawet pies jest w stanie troszkę pospacerować. Więc trochę się przejdziemy. Później, myślę, pojedziemy też nad taką pobliską wodę. Może rozłożymy sobie kocyk i trochę tam odpoczniemy. No i planujemy troszkę polatać dronem. Łukasz dawno nie praktykował, więc trzeba sobie co nieco odświeżyć.
Jest super, naprawdę. Jest tak cicho, żadnego samochodu nie słychać. W ogóle jeszcze nawet nikogo nie mijaliśmy. Więc no, idealny niedzielny relaks. I w ogóle uwaga, w tych okolicznościach przyrody chciałam się pochwalić, co dostałam od mamy Łukasza. I jest to ten szydełkowy topik. Idealny na taką temperaturę. Z tyłu prezentuje się podobnie jak z przodu. Tutaj w ogóle z przodu ma też podwójny materiał, żeby nic nie prześwitywało. I uważam, że jest super na taką pogodę. I nikt takiego drugiego nie ma, co jeszcze bardziej mnie cieszy. W domu mam w ogóle drugi, więc może później pokażę jeszcze ten drugi. I jak? Dzisiejszą wycieczkę zakończyliśmy w ziemniaczanej restauracji w Nasielsku. Restauracja Kartoflisko. I muszę przyznać, że ceny jak na aktualne warunki są całkiem przystępne. Więc ogólnie myślę, że możemy polecić, jeżeli będziecie gdzieś w okolicach Nasielska. Naprawdę bardzo miłe miejsce do odwiedzenia. Jedzenie pyszne. Jestem pełna, więc dobrze, że już kończymy tą wycieczkę, bo chyba tylko usiądę w samochodzie i nie będę w stanie się ruszyć. I tak jeszcze wracając do cen w tej restauracji, bo wspomniałam, że ceny jak na aktualne warunki są bardzo przystępne, to żeby to zobrazować, zapłaciliśmy 99 zł za dwie kawy, dwie lemoniady Dwie surówki i dwa dania główne. A do tego jeszcze w ogóle dostaliśmy czekadełko na początek. I był to w ogóle smalec z gęsi. Chyba oboje pierwszy raz jedliśmy coś takiego. Do tego to chyba ze 3 kromki takiego domowego chleba i ogórki. Więc no bardzo miłe doświadczenie w tej restauracji. I mogę jeszcze tylko raz polecić. No i tak jak obiecywałam, pokazuję ten drugi top. I tak on wygląda. Więc jest zupełnie inny niż tamten biały. Tutaj jest taki wiązany na szyi. Z tyłu jeszcze też ma takie wiązanie na sznureczek. I uważam, że jest super cute i jest mi tak miło, że ktoś zrobił dla mnie coś własnoręcznie w prezencie. Na dodatek bez brania żadnych wymiarów na oko. A ten top wygląda tak dobrze i myślę, że jest idealny na dzisiejsze 30 stopni. Wszystko jest przepyszne, naprawdę.
Kamerę musisz.